Witam na kanale Świat Linuksa i teraz mam takie pierwsze pytanie, na które sobie zapewne samo odpowiem za chwileczkę. Czym jest Nouveau? Zapadła cisza. Mianowicie Nouveau są to sterowniki do kart graficznych NVIDIA pod Linuxem oczywiście, tak? To są sterowniki, które są otwarte, które są konstruowane, które są programowane przez społeczność linuxową dzięki inżynierii wstecznej zastrzeżonych sterowników NVIDIA dla Linuxa, tak? To już wszyscy wiemy. Teraz uwaga, ponieważ wczoraj, 7 sierpnia, stała się rzecz niesamowita. Jak wiecie albo nie wiecie, w 2012 roku Nvidia zaoferowała się, że pomoże społeczności linuxowej, aby stworzyć sterownik otwarty do ich kart graficznych. Powiedziała wtedy, że otworzy swoje źródła, że pomoże deweloperom i że udostępni źródła tych wszystkich sterowników swojej technologii itd., itd. No i minęło 7 lat. No i właśnie wczoraj to się stało. Tak, tak, dobrze słyszycie, bardzo dobrze słyszycie. Mianowicie wczoraj, i tutaj czytam pana Michaela Larabela z forum Phoronixa, że Nvidia wydała publiczną, ogólnodostępną na licencji MIT dokumentację części swojego interfejsu sprzętowego GPU. Prace cały czas trwają nad upublicznieniem całości interfejsów, oświadcza rzecznik Zielonych. A co to mianowicie znaczy? To znaczy, że nasza kochana społeczność Nouveau, którzy tworzą te sterowniki, dostanie bardzo dużą pomoc i dokumentację do różnych generacji kart NVIDIA. Będzie to będą to między innymi informacje o Volcie, Pascalu, Maxwellu i Keplerze. A propos Turinga, Turing ma dołączyć niebawem za jakiś czas. Nie wiadomo za jaki czas, być może będzie to 7 lat następnych. No ale w każdym razie myślę, że nowość jest bardzo, bardzo ciekawa. Co w tej chwili zawiera ta baza, można powiedzieć, cała, która została udostępniona? Mianowicie wśród przedstawionych informacji znajdują się m.in. tabele BIOS, bloki sterowania i inicjalizacji, funkcje bezpieczeństwa dla silnika Falcon, adresy do sterowania taktowaniem rdzenia i pamięciami, nagłówki programu modułu cieniującego i opisy stanów zasilania.
Jak tutaj jeszcze jest napisane, że nie jest to co prawda komplet danych, ale jest to znacznie więcej niż open source otrzymało od Nvidia do tej pory. Jest to bardzo, bardzo, bardzo duży postęp i w sumie powinniśmy jakoś Nvidia za to podziękować, tak? Że w końcu zaczęła jakąś tam pomoc. No można się zacząć zastanawiać, dlaczego to się stało, tak? Czy przyczyną jest między innymi to, że AMD wydało nowe karty graficzne, tak? Bardzo, bardzo dobre i mocne karty graficzne, zdecydowanie tańsze od kart Nvidia. Czy jest to jakikolwiek inny powód, że tak powiem? No w każdym razie jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy news. Jeżeli ktoś jest programistą, to myślę, że go to zdecydowanie zainteresuje, a pozostałych użytkowników, no to już zależy, jeżeli ktoś używa sterowników zamkniętych Nvidia, no to ta nowość go raczej nie dotyczy. Jeżeli używa Nouveau, no to myślę, że będzie zadowolony, bo te sterowniki na pewno dostaną, że tak powiem, kopa i powinna zwiększyć się ich wydajność i ogólnie cała sprawa powinna pójść po prostu do przodu, tak? Zdecydowanie można powiedzieć. No niestety jest mały problem jeszcze. Mianowicie sprawa jest taka w Nouveau, że największym problemem jest zarządzanie stanami energetycznymi i zegarami na kartach serii GTX 900 i nowszych. To nie zostało jeszcze wyjaśnione, nie zostało to jeszcze opublicznione, ale Nvidia obiecuje, że przyjrzy się sprawie i być może zostanie to jakoś społeczności przedstawione i poprawione, tak? Więc należy mieć po prostu nadzieję, że wszystko idzie ku dobremu. No jak wiadomo, ogólnie granie na Linuxie w ostatnich kilku latach poszło tak do przodu, że czasami w niektórych grach, powtarzam, w niektórych grach Linux przegania Windowsa, tak? Jeżeli chodzi o jakość, o ilość FPS-ów. No oczywiście wiadomo, że jeszcze dużo, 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 dużo brakuje do natywnego grania i tak dalej, i tak dalej. No można powiedzieć, że myślę 80% gier nowych chodzi bez problemu na Linuxie w tej chwili. Czy tam przez Lutrisa, czy przez Vulkana, czy przez Steama, czy przez różnego rodzaju tam tłumaczenia i tak dalej, i tak dalej, jak coś tam Protony właśnie i tak dalej. No problem duży jest z grami, jeżeli chodzi o gry multiplayerowe, tak? No bo niestety anti-cheat wywala momentalnie i można za to wyrwać bana. Można za to dostać bana, więc to niestety jeszcze z tym jest mały problem. Ale mimo wszystko widać, że idzie to do przodu i że Linux naprawdę rośnie w siłę, tak? Niektórzy się będą śmiali, ha, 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 1% i tak dalej.
No ale to nie jest temat na ten news, że tak powiem. Pewnie niektórzy już wiedzą o tej informacji, niektórzy jeszcze nie wiedzą, no to już de facto można powiedzieć, że wiedzą. Postaram się umieścić pod filmem link do archiwum na Gicie. No właśnie go sobie tutaj przeglądam. Jest tabela informacji o BIOSie, DCB, DevInit, Falcon Security, Memory Clock Table, Memory Tweak Table. No jest tego po prostu sporo. Nazywa się repozytorium Nvidia OpenGPU-doc. Coś pięknego, wygląda to po prostu wow. I tyle, moi kochani. To taki news, że tak powiem, w miarę na szybkości. Dajcie info może w komentarzach, jaką kartę macie, jak ta karta się sprawuje i tak dalej, i tak dalej. No i nic, jeżeli dzisiaj imprezujecie, to wypijcie jedną banię za, że tak powiem kulturalnie, za Nvidia, bo naprawdę fajnie, że to się stało. Bardzo dobrze, że to się stało. Jeszcze raz miłego, dobrego, udanego wieczorka. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam tutaj świat Linuksa. Trzymajcie się. Cześć.